Z ostatniej chwili znowu przyleciał paźżeglarz. Wczoraj był i dzisiaj. Jeszcze mogłaby przylecieć paź królowej ponownie. Była jakieś, nie wiem, dwa tygodnie temu. Czy tydzień temu, już nie pamiętam dokładnie. Czas szybko leci. Przepiękny jest ten motyl. Chyba zasmakował mu ten nektar z tej budlei. O, a tutaj jest dostojka latonia. O, dzisiaj taki ruchliwy. Wczoraj to siedział i się prawie nie ruszał. A dzisiaj sobie ładnie fruwa. Cudny motyl. Szkoda, że jest ich tak mało, bynajmniej tutaj u mnie w okolicy. Czy do Was też przylatują pazie królowej, paź e, żeglarz? Jakie motylki Was odwiedzają? Tutaj mam budleję tą białą, ona jest taka wysoka. Dzisiaj też taka pogoda, za chwilę będzie padał deszcz, od piętnastej ma padać. I tam jest różowa budleja. Gdzieś poleciał ten paźżeglarz, ale wróci. No i tam jeszcze mam też budleję. I tam na ogrodzie jeszcze mam dwie. Także mają tutaj y, y, gdzie korzystać. A tam pięknie hibiskus y, kwitnie.